Cześć, dzień dobry. Witam Was na kanale HAPPYDENTAL Academy. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o problemie krwawiących dziąseł. Zapraszam. Krwawiące dziąsła to bardzo poważny problem i sygnał alarmowy, który powinien zapalić w naszych głowach czerwoną lampkę. Bardzo często jest to bowiem taki objaw, który związany jest z jakimiś większymi problemami związanymi czy to ze zdrowiem jamy ustnej, czy też zdrowiem całego organizmu. Dlaczego dziąsła krwawią? Co zrobić w sytuacji, kiedy zauważymy krwawienie z dziąseł oraz jakich produktów używać w tego typu sytuacjach? O tym wszystkim dowiecie się z dzisiejszego filmu. Zacznijmy od odpowiedzi na pytanie, dlaczego dziąsła krwawią? Wśród przyczyn krwawienia dziąseł wymienić możemy uszkodzenia mechaniczne, czyli na przykład uszkodzenia spowodowane zbyt twardymi pokarmami, stosowaniem zbyt twardej szczotki do zębów, czy też niewłaściwie dobraną szczotką międzyzębową. Kolejną możliwością jest niewystarczająca, niewłaściwa higiena jamy ustnej. W momencie, kiedy płytka nazębna zalega na powierzchni szkliwa, ulega ona mineralizacji, przekształca się w kamień nazębny, który po pierwsze może uciskać tkanki miękkie i właśnie w ten sposób powodować krwawienie, a po drugie jest siedliskiem bakterii, które doprowadzają do powstawania w jamie ustnej stanów zapalnych. Kolejnymi możliwościami, jeśli chodzi o krwawienie dziąseł, są choroby ogólnoustrojowe, takie jak cukrzyca, niektóre choroby wątroby, więc to są wszystko możliwości wpływające na krwawienie dziąseł. Na liście przyczyn możemy również znaleźć anemię, problemy z krzepliwością krwi, niewłaściwą dietę, która powoduje niedobory witaminy C, witaminy K, problemy z gospodarką hormonalną, ale także palenie tytoniu, czy też przewlekły stres. Więc tak jak widzicie, ta ilość możliwości jest naprawdę spora i tutaj przede wszystkim kontakt ze specjalistą pozwoli Wam określić, jakie jest podłoże krwawienia dziąseł, z którym Wy macie do czynienia. Teraz przejdźmy do tego, jak zareagować w momencie, kiedy widzimy, że nasze dziąsła krwawią. Przede wszystkim nie bagatelizować problemu. Krwawienie dziąseł w żadnym przypadku nie jest sytuacją normalną i powinno stanowić sygnał, że w naszej jamie ustnej dzieje się coś niepokojącego.
Jeśli jest to sytuacja jednorazowa i jakby wcześniej nie mieliście problemu z tego typu e, historią, z tego typu sytuacją, to możecie zastosować takie trzy podstawowe kroki, aby poradzić sobie z krwawieniem dziąseł. Pierwszy to zmiana szczotki na miękką. Drugi, doczyszczanie przestrzeni międzyzębowych i ogólnie staranne mycie zębów. Jeśli chodzi o czyszczenie przestrzeni międzyzębowych, nagraliśmy na ten temat oddzielny film, do którego Was odsyłam. Myślę, że po jego obejrzeniu nie będziecie mieć absolutnie żadnych wątpliwości co do tego, w jaki sposób myć przestrzenie międzyzębowe. Trzeci krok, trzeci taki punkt, który może Wam pomóc z krwawiącymi dziąsłami, to stosowanie płynów i past do zębów o działaniu łagodzącym i antybakteryjnym. O tym, jakie to są produkty, jakie przykłady produktów możecie znaleźć w sklepie HAPPYDENTAL, opowiem Wam za chwilę. Jeśli natomiast krwawienie dziąseł się przedłuża, jest chroniczne, nawracające i nie możecie sobie z nim poradzić, to zdecydowanie jest to moment, w którym należy zwrócić się do lekarza stomatologa po to, aby określić, jakie mogą być przyczyny takiego stanu rzeczy, aby je odszukać i pomóc sobie z nimi walczyć. Więc być może będzie tutaj potrzebne jakieś szersze leczenie, ale aby to wiedzieć, musicie po prostu pozwolić obejrzeć się lekarzowi stomatologowi. A więc ja teraz powtarzam jeszcze raz, abyście absolutnie nie bagatelizowali problemu krwawiących dziąseł i abyście w sytuacji, kiedy jest to problem nawracający, kontaktowali się ze stomatologiem. A teraz przejdźmy do past do zębów na krwawiące dziąsła. Jak widzicie, przede mną pojawiła się już całkiem spora grupa past do zębów, a to w zasadzie tylko część produktów, których możemy używać w przypadku problemów z krwawiącymi dziąsłami. Zacznijmy od tego, jakie składniki możemy znaleźć w tego typu preparatach. Otóż z takich najpopularniejszych mamy w składzie tych produktów chlorheksydynę, chlorek cetylopirydynę. Bardzo często pojawiają się w nich wyciągi ziołowe, takie jak bisabobol, czyli tutaj wyciąg z rumianku, można spotkać imbir, są tutaj również witaminy E, prowitamina B pięć, kwas hialuronowy, więc wszystkie tego typu składniki, które pozwolą nam po pierwsze na działanie antybakteryjne, po drugie na działanie łagodzące, nawilżające. Jeśli chodzi o te pasty, które ja mam dzisiaj przed sobą, mamy tutaj takie dwie podstawowe grupy. Pasty do codziennego stosowania oraz pasty do stosowania takiego kuracyjnego, na które musimy zwrócić uwagę pod kątem tego, jak długo możemy ich używać.
I tutaj jeśli chodzi o te terminy, to przede wszystkim te produkty, które zawierają chlorheksydynę, mają jakby terminy stosowania. W zależności od tego, jak duże jest stężenie tego składnika, tak długo możemy produkt stosować. Im więcej chlorheksydyny, tym krócej używamy danego preparatu. I tutaj na przykład mam pasty Curasept, gdzie jest stężenie chlorheksydyny na poziomie zero przecinek dwa procent, zero przecinek dwanaście i zero przecinek zero pięć. Te w zasadzie są odwrócone. I w zależności od tego, co się dzieje, jeżeli jest jakiś intensywny stan zapalny, jesteśmy po jakimś zabiegu, że potrzebujemy właśnie takiego działania bardzo mocnego, no to wówczas stosujemy to stężenie najwyższe. Je można um, aplikować maksymalnie do czternastu dni. A jeżeli ten stan zapalny jest łagodny, po prostu jest to lekkie krwawienie, możemy użyć pasty, gdzie tej chlorheksydyny jest mniej, czyli na przykład zero przecinek zero pięć i to jest pasta do stosowania nawet w okolicy miesiąca. Więc w zależności od tego właśnie, jak intensywne działanie jest potrzebne, tak dobieramy stężenie chlorheksydyny. Ciekawostką jest pasta Elgydium na podrażnione dziąsła, ponieważ ta pasta zawiera także kwas glicerytynowy. To jest produkt, składnik, który działa obkurczająco na naczynia krwionośne, więc hamuje krwawienie oraz działa łagodząco. Jeśli chodzi o takie nowości w świecie artykułów do higieny jamy ustnej, od niedawna pojawiają się pasty z probiotykami. Ja mam tutaj na przykład pastę Elgydium oraz pastę BioRepair. To są produkty, które pomagają nam dbać o mikrobiom, czyli dbać o tę gospodarkę bakteryjną w jamie ustnej, zapobiegają powstawaniu stanów zapalnych i dbają ochronnie, działają ochronnie właśnie na jamę ustną. Z ciekawostek mamy również pastę Oral siedem. Ta pasta znowu zawiera enzymy, które naturalnie występują w naszej ślinie. Jest tutaj lizozym, laktoferyna, a więc takie substancje, takie składniki, które wyrównują florę bakteryjną, działają właśnie przeciwzapalnie, przeciwgrzybiczo i dodatkowo te produkty działają nawilżająco. Bardzo często, jeżeli mamy taką wysuszoną śluzówkę, podrażnioną, to ona również ma tendencję do krwawienia, ponieważ pojawiają się pęknięcia. Z ciekawych produktów, takich, które mają specyficzne składniki, mamy pastę BioRepair, która zawiera kwas hialuronowy, więc tutaj znowu działanie nawilżające. Pasta Gum Activital, która jest pastą taką ochronną, z koenzymem Q dziesięć, z wyciągiem z granatu, właśnie z imbirem i z rumiankiem, więc znowu taka działająca ochronnie i działająca przeciwzapalnie. Więc ten wybór produktów jest szeroki, dużo kwestii zależy od Waszych indywidualnych preferencji, czy to smakowych, czy to po prostu takich użytkowych. Ja osobiście bardzo lubię na przykład pastę Elgydium Antiplaque, ponieważ jest to pasta do stosowania codziennego, ona świetnie doczyszcza zęby, ma naprawdę niewielką ilość chlorheksydyny, więc może być stosowana ciągle, a rzeczywiście zapobiega odkładaniu się płytki nazębnej i daje takie uczucie gładkich, śliskich zębów. Więc tak wygląda kwestia past do zębów na krwawiące dziąsła. A teraz przejdźmy do płynów do płukania jamy ustnej. Jeśli chodzi o płyny do płukania jamy ustnej, sytuacja wygląda tu trochę podobnie do sytuacji z pastami do zębów. Czyli mamy preparaty do stosowania takiego kuracyjnego, krótkoterminowego oraz preparaty do stosowania na co dzień. Jeśli chodzi o te kwestie kuracyjne, to tutaj czas stosowania danego płynu uzależniony jest od stężenia chlorheksydyny, czyli znowu analogicznie do past. Z preparatów, które mam tutaj ze sobą, jednym z najbardziej rozpoznawalnych, z najpopularniejszych jest płyn Eludril Classic. Jest to koncentrat, który stosujemy w przypadku stanów zapalnych bądź też w przypadku jakichś zabiegów chirurgicznych w obrębie jamy ustnej. To, co wyróżnia ten preparat, to obecność w jego składzie chlorobutanolu, czyli substancji o działaniu przeciwbólowym. Więc jeśli coś dzieje się faktycznie takiego intensywnie dokuczliwego, to ten chlorobutanol będzie działał łagodząco, wyciszająco. Płyn Eludril Classic możemy stosować maksymalnie do czternastu dni, więc to też jest istotna informacja. Jeśli chodzi o rodzinę produktów Eludril, mamy także do wyboru Eludril Extra, który jest już gotowym preparatem. Jego stosowanie również jest krótkoterminowe, ponieważ określane jest na maksymalnie siedem dni. Oraz, oraz Eludril Care jako produkt do stosowania codziennego. Jeśli chodzi o inne produkty zawierające chlorheksydynę, mamy na przykład płyny Curasept, które wyróżniają się tym, że zastosowano w ich przypadku taki specjalny system Anti-Discoloration System, czyli taki, taką formułę, która zapobiega przebarwianiu płytki nazębnej, zapobiega powstawaniu takich brunatnych nalotów pochlorheksydynowych.
Te preparaty mają trzy różne stężenia i znowu uzależnione jest od tego, jak długo dany płyn będziemy stosować. Wśród preparatów, które mam ze sobą, są też preparaty PerioAid i Paroex. W ich przypadku łączymy chlorheksydynę z chlorkiem cetylopirydyny. Kolejne trudne słowo. Natomiast chlorek cetylopirydyny przedłuża działanie chlorheksydyny, sprawia, że zapobiegamy odkładaniu się płytki nazębnej i również działamy antybakteryjnie, przeciwzapalnie. Zarówno w przypadku PerioAidów, jak i w przypadku Paroexów mamy tutaj dwa stężenia do stosowania krótszego i dłuższego. Ciekawostką jest płyn Ortosept. To jest płyn, który możemy stosować albo bez rozcieńczania, albo rozcieńczając go w dwóch opcjach. I tutaj możemy uzyskać albo produkt o stężeniu chlorheksydyny zero przecinek dwa procent, albo zero przecinek jeden, albo zero przecinek zero pięć. I w zależności od Waszych potrzeb możecie sobie dość elastycznie dopasować, którą opcję będziecie używać. Myślę, że jest to o tyle ciekawe, że faktycznie mamy dość uniwersalny produkt. W tym preparacie znajduje się również chlorek cetylopirydyny, a także na przykład ksylitol, czy też substancje o działaniu łagodzącym, nawilżającym. Z preparatów, które możemy stosować na co dzień, mamy na przykład L'Angelikę bądź też Alfa Herbal. To są preparaty oparte o wyciągi ziołowe. Jeśli chodzi o L'Angelikę, jest tutaj szałwia, jest również niewielka, taka symboliczna ilość chlorheksydyny, dlatego też możemy używać tego preparatu na co dzień, bo ta ilość jest naprawdę taka śladowa, nazwijmy to. Natomiast jeśli chodzi o płukankę Alfa Herbal, jest ona dosłownie napompowana wyciągami ziołowymi, ponieważ mamy tutaj wyciąg z kory dębu, mamy tutaj wyciąg z rumianku, mamy również siemię lniane, więc mnóstwo takich substancji o działaniu łagodzącym, o działaniu takim osłonowym, wyciszającym, antybakteryjnym. Także naprawdę świetny produkt, tak jak wspomniałam, do stosowania na co dzień. Z takich godnych polecenia preparatów mamy również płyn Oral siedem i wspominałam Wam w przypadku pasty, że te produkty zawierają enzymy naturalnie występujące w ślinie. Te enzymy oczywiście znajdują się również w płynie. Dodatkowo płyn jest bardzo łagodny w smaku, zawiera ksylitol, czyli znowu mamy tutaj działanie przeciwpróchnicowe i jest on produktem nawilżającym. Jest polecany na przykład osobom mającym problem z suchością jamy ustnej, osobom, które leczą się bądź leczyły przeciwnowotworowo, są po radiochemioterapii, więc takim osobom, które faktycznie wymagają bardzo specjalistycznych produktów.
Oral siedem nie działa drażniąco, nie zawiera alkoholu, więc faktycznie jest to świetny płyn do codziennego stosowania i również właśnie do stosowania takiego antybakteryjnego, ochronnego. Jeśli chodzi o płyny do płukania jamy ustnej, to tyle. Jest ich naprawdę sporo i tutaj dużo zależy od Waszych indywidualnych preferencji, ale też od tego, jakie zalecenia otrzymacie na przykład od lekarza stomatologa, czy też higienistki, higienisty stomatologicznego. Ja Wam tutaj podpowiadam tylko, jakie są możliwości, jakie są opcje. Tak jak wspomniałam, o płynach to tyle. Teraz przejdźmy do żeli stomatologicznych. Jeśli chodzi o żele stomatologiczne, są to preparaty do stosowania miejscowego, czyli mają nam pomóc stricte w miejscu, w którym dzieje się coś niepokojącego. Jeśli zauważamy, że jest jakieś podrażnienie, zaczerwienienie, no to na to miejsce aplikujemy właśnie żele. One różnią się od siebie stężeniem chlorheksydyny, czyli znowu substancji o działaniu przeciwzapalnym, antybakteryjnym, oraz odrobinę konsystencją, ponieważ niektóre żele są nieco rzadsze, niektóre są nieco gęstsze. Tutaj mam żel Curasept, który podobnie jak płyny tej marki posiada system A D S, czyli będzie zapobiegał powstawaniu przebarwień. On ma bardzo dużą ilość chlorheksydyny, ponieważ jest to półprocentowe stężenie, więc możemy go stosować krótko, najlepiej pod, że tak powiem, okiem, pod opieką lekarza stomatologa. Jeśli chodzi o żel Orthosept, to co skradło moje serce w przypadku tego żelu, to forma takiej pompki, dosyć wygodnej, też takiej, która pozwala nam na higieniczną aplikację tego żelu oraz sprawia, że nie dostaje się do opakowania, do tego żelu powietrze. Elużel to jeden z popularniejszych żeli stomatologicznych. On zawiera chlorheksydynę, ma wodne podłoże, dzięki czemu bardzo dobrze utrzymuje się na błonach śluzowych, nie, nie ześlizguje się, nie, nie spływa, więc ładnie utrzymuje się w miejscu, na którym go zaaplikowaliśmy. Jeśli chodzi o żele, możemy je aplikować albo czystym palcem, albo szczotką do zębów. Świetnym pomysłem jest także nałożenie odrobiny takiego żelu na szczotkę międzyzębową i wprowadzenie go w przestrzeń, ponieważ tak jak wspominałam na początku naszego filmu, to przestrzenie międzyzębowe bardzo często są tymi miejscami ognisk zapalnych. Jeśli chodzi o żele, to tyle. Teraz przejdźmy do innych produktów, takich dodatkowych pomocników, których możemy użyć w przypadku stanów zapalnych w jamie ustnej.
Przede mną znalazły się teraz produkty, które mają nam pomóc w doczyszczaniu jamy ustnej, w doczyszczaniu czy przestrzeni międzyzębowych, czy wszystkich trudno dostępnych miejsc. Oraz takie produkty, które w przypadku krwawiących dziąseł mogą się okazać zbawiennymi. I tak jak wspominałam na początku, niezwykle istotne jest doczyszczanie przestrzeni międzyzębowych. W tym przypadku możemy zastosować na przykład nitkę, która nasączona jest chlorheksydyną, czyli substancją znowu antybakteryjną, przeciwzapalną, więc będzie nam dodatkowo pomagała wyciszyć stan zapalny. Szczotki międzyzębowe to produkty, z którymi absolutnie powinniśmy się zaprzyjaźnić, jeśli faktycznie mamy problem z krwawiącymi dziąsłami, ponieważ to one pomagają nam dotrzeć do tych miejsc, do tych ognisk zapalnych, a tak jak wspominałam, jeśli nałożymy na włókna tych szczotek odrobinę żelu stomatologicznego, to jest to świetne rozwiązanie, aby szybciej zaleczyć stan zapalny. Szczotki jednopęczkowe, czyli takie szczotki punktowe, którymi doczyszczamy czy linię dziąseł, czy zęby trzonowe, te wszystkie miejsca, do których ciężko jest dotrzeć klasyczną szczotką manualną, to również świetne wsparcie w przypadku problemów z krwawiącymi dziąsłami. Taką szczotką myjemy zęby pojedynczo, nazwijmy taką techniką solo, ząb po zębie delikatnymi ruchami, takimi pulsacyjnymi, wibrującymi. Z dodatkowych pomocników świetną opcją w przypadku e, intensywnych stanów zapalnych, ale też na przykład po zabiegach chirurgicznych w jamie ustnej e, są pianki e, działające antybakteryjnie, antybakteryjnie, przeciwzapalnie. Ja mam tutaj akurat taką piankę z firmy BioRepair. Podobnie jak pasta, o której mówiłam wcześniej, tak i ta pianka zawiera probiotyki, więc dba o florę bakteryjną w jamie ustnej. Mamy tutaj również witaminę A, witaminę C, witaminę E, więc cały kompleks pomagający zadbać o zdrowie dziąseł. Nie mam akurat dzisiaj ze sobą, natomiast świetnym rozwiązaniem w przypadku takich intensywnych stanów zapalnych jest także pianka Alpha Implant, Alpha Piana ona się dokładnie nazywa i rzeczywiście daje świetne rezultaty w momencie, kiedy stosujemy jej na przykład po ekstrakcjach, na przykład po wkręceniu implantów, czyli w takich wszystkich bardzo wymagających sytuacjach. Ostatni przyrząd, ostatni produkt, który pomaga nam w przypadku stanów zapalnych, to irygatory dentystyczne. O irygatorach również był oddzielny film, do którego Was odsyłam, jeśli interesują Was tego typu produkty. Natomiast irygator to jest świetne wsparcie w przypadku krwawiących dziąseł, ponieważ pomaga nam wypłukać resztki pokarmowe oraz bakterie z przestrzeni międzyzębowych, z kieszonek dziąsłowych, ale także rewelacyjnie stymuluje dziąsła, ponieważ ten strumień, który wydostaje się z dyszy, Działa masująco i sprawia, że dziąsła szybciej się regenerują, poprawia się ich ukrwienie. Jeśli chodzi o krwawiące dziąsła i o sposoby na radzenie sobie z tego typu problemem, to już wszystko. Ja mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i że faktycznie sporo wiedzy z niego w nim otrzymaliście. Jeśli podobają Wam się treści zamieszczone na naszym kanale, to serdecznie zapraszam Was do zasubskrybowania, do zostawienia łapki w górę oraz do zostawienia komentarza pod filmem, ponieważ jest to dla nas informacja, że faktycznie to, co robimy, podoba Wam się i ma sens. Ja Wam już dzisiaj serdecznie dziękuję, no i widzimy się na kolejnym filmie.